Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy w Płocku w V Wydziale Karnym Odwoławczym w składzie tu zasiadającym przewodniczący sędzia Sądu Okręgowego Jacek Lisiak, sędzia sprawozdawca oraz sędziowie Sądu Okręgowego Joanna Cieślak i Iwona Wiśniewska-Bartoszewska przy udziale prokuratora <clears throat> Prokuratury Okręgowej w Płocku Małgorzaty Głuchowskiej-Szmulewicz po rozpoznaniu na rozprawie w dniu 17 stycznia 2014 roku w Płocku sprawy Włodzimierza Śniecikowskiego, oskarżonego o czyn z artykułu 178a paragraf 1 Kodeksu Karnego z powodu apelacji wniesionej przez obrońcę oskarżonego od wyroku Sądu Rejonowego w Gostyninie z dnia 16 sierpnia 2013 roku, sygnatura akt 2K 65/12 na podstawie artykułu 437 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego i artykułu 456 Kodeksu Postępowania Karnego oraz artykułu 626 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego i artykułu 636 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego, artykułu 2 ustęp 1 punkt 3, artykułu 3 ustęp 1 i artykułu 8 ustawy z dnia 23 czerwca 1973 roku o opłatach w sprawach karnych orzeka. Po pierwsze, zaskarżony wyrok utrzymuje w mocy. Po drugie, zasądza od oskarżonego Włodzimierza Śniecikowskiego na rzecz Skarbu Państwa kwotę 400 zł tytułem kosztów sądowych za postępowanie odwoławcze, w tym opłaty za to postępowanie w wysokości 380 zł. Proszę usiąść. Ogłoszony wyrok jest wyrokiem prawomocnym. Oznacza to, że nie przysługuje od niego żaden zwyczajny środek odwoławczy. Jedynym nadzwyczajnym środkiem odwoławczym, jaki przysługuje od wyroku sądu odwoławczego, jest kasacja. Przy czym kasacja, jak już wspomniałem, nadzwyczajny środek odwoławczy, jest środkiem, który może zostać wniesiony do Sądu Najwyższego wyłącznie przez podmiot profesjonalny, czyli przez adwokata. Inaczej mówiąc, kasacja musi zostać sporządzona i podpisana przez adwokata. Procedura wniesienia kasacji jest następująca. Sąd Okręgowy z urzędu sporządzi uzasadnienie na piśmie tego wyroku z racji tego, że wyrok został utrzymany w mocy, przy czym w terminie 7 dni od dnia dzisiejszego, od dnia ogłoszenia wyroku, oskarżony musi w takim przypadku złożyć wniosek o doręczenie pisemnego uzasadnienia wyroku sądu odwoławczego. Następnie po otrzymaniu owych pisemnych motywów Sądu Okręgowego rozpoczyna swój bieg 30-dniowy zawity termin do wniesienia kasacji do Sądu Najwyższego za pośrednictwem Sądu Okręgowego w Płocku. Kasacja podlega opłacie. Z uwagi na wymiar orzeczony wobec oskarżonego wyrokiem Sądu Rejonowego w Gostyninie kary pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania. W tym przypadku kasacja musi przede wszystkim opierać się na wykazaniu naruszenia przez sąd podstawowych zasad, reguł rządzących procedurą karną, owego rażącego naruszenia tych przepisów, ewentualnie obrazy prawa materialnego, ale w tym zakresie oskarżony korzysta z pomocy podmiotu profesjonalnego, obrońcy. Do niego należy ewentualnie zwrócić się ze wszelkimi pytaniami związanymi z tym, jak należy taką kasację wywodzić. Czy w tym zakresie wszystko jest zrozumiałe dla oskarżonego? Dziękuję bardzo. Teraz w skrócie przedstawię ustne motywy. A więc sąd udzieli odpowiedzi na pytanie, dlaczego wydał takie, a nie inne treści wyroku. Apelacja wniesiona przez obrońcę nie jest zasadna. To nie tak, jak stara się wykazać obrońca w środku odwoławczym czy w obszernym przemówieniu wygłoszonym w dniu dzisiejszym w toku postępowania apelacyjnego, że sąd pierwszej instancji pominął jakieś dowody, sąd pierwszej instancji uznał, że nie należy przeprowadzać jakichś dowodów, bo nie pasuje to do jakiejś koncepcji z góry założonej przez ten sąd. Nie. Sąd rejonowy w tym postępowaniu przeprowadził wszystkie dowody. Dowody te, zarówno pochodzące z osobowych, jak i pozaosobowych źródeł dowodowych, ocenił i to ocenił je w sposób prawidłowy, zgodny z wymogami, o jakich mowa jest w artykule 7 Kodeksu Postępowania Karnego. To nie jest tak, że polska procedura karna wymaga od sądu, aby mnożył dowody tylko dlatego, że strona chce przeprowadzenia tych dowodów, bo pozostałe dowody wykluczają na przykład wersję zdarzenia prezentowaną przez oskarżonego. I tak było w tym przypadku, w przypadku tej sprawy. Bo jaki sens było zasięgać dowodu z opinii biegłego do spraw techniki samochodowej bądź biegłego geodety, skoro przeprowadzono w tej sprawie eksperyment procesowy. Oczywiście Sąd Okręgowy ma świadomość tego, że w dniu 23 grudnia 2011 roku warunki atmosferyczne były inne, aniżeli w tym dniu, kiedy przeprowadzono eksperyment procesowy. No tak, tylko rzecz polega na tym, iż kwestia temperatury, czy było to plus 4, czy minus 18, czy 19, dla kwestii, czy samochód mógł się stoczyć z pochyłości jezdni, czy nie, nie ma żadnego znaczenia. Jest tak wiele różnych czynników, które mają wpływ na to, czy samochód może się stoczyć z jakiejś pochyłości, czy nie, że przyjęcie, czy Próba stworzenia idealnych warunków jest wręcz nierealna. Warto zwrócić uwagę chociażby na obciążenie czy wagę samochodu, warto zwrócić uwagę na taką okoliczność jak chociażby ciśnienie powietrza w oponach pojazdu. To niewątpliwie ma wpływ na możliwość stoczenia się pojazdu. Ale kwestia ta, wbrew temu, co stara się wykazać obrońca w apelacji, nie jest kwestią fundamentalną. O czym będzie mowa za chwilę. To nie jest tak, jak stara się wykazać obrońca i na okoliczność, <clears throat> którą wnosi o przeprowadzenie dodatkowego dowodu w toku postępowania apelacyjnego, że funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej czy policji nie widzieli torów ruchu samochodu. Dowodem na to, że funkcjonariusze widzieli, jak poruszał się ten samochód, są zeznania, które znajdują się w aktach sprawy. Nie twierdzenia wypowiedziane do kamery przez osobę, która nie była na miejscu zdarzenia i siłą rzeczy nie może wiedzieć, jak było. Komendant Państwowej Straży Pożarnej nie był na miejscu zdarzenia. Nie wie, jak było. Proszę zwrócić uwagę na to, że wypowiada się on tylko o jednej osobie. Że od jednego ze swoich funkcjonariuszy słyszałem. Przy czym osoba ta nie wie, czy to był burmistrz, czy nie był burmistrz, bo to nie jest mieszkaniec Gostynina. Jest taki jeden strażak, Gabriel Szac, który nie jest mieszkańcem Gostynina. Tyle tylko, że został on przesłuchany, rozpoczęto przesłuchanie tego świadka 23 grudnia 2011 roku o godzinie 21:55. Półtorej godziny od zdarzenia. I ten funkcjonariusz Straży Pożarnej powiedział, co zaobserwował? Mało tego, powiedział, za kierownicą tego samochodu siedział burmistrz Gostynina. Ja znam tego człowieka. No, siłą rzeczy musi znać, bo jest mieszkańcem niedaleko położonej miejscowości. Skoro oskarżony od 17 lat pełni taką funkcję, no to siłą rzeczy jest osobą znaną w tym środowisku, jest osobą znaną w Gostyninie. Gabriel Szac to ta osoba, która uderzyła ręką w dach samochodu. To tak dla osób, które może nie kojarzą z nazwiska, ale kojarzą, co poszczególni świadkowie strażacy wykonywali na miejscu zdarzenia. Nie ulega wątpliwości to, że nie wszyscy strażacy, nie wszyscy policjanci widzieli, jak poruszał się samochód marki Volkswagen Passat. No nie wiadomo. Siłą rzeczy część z nich zajęta była wykonywaniem swoich czynności służbowych, bo strażacy przyjechali tam po to, żeby wyciągnąć z rowu leżący samochód Opel Astra, nie po to, żeby obserwować ruch na drodze. Ale jest część strażaków, na co słusznie zwrócił uwagę sąd rejonowy i słusznie nadał przymiot wiarygodności ich twierdzeniom, którzy mówią o tym, że widzieli ten samochód, jak jechał. Że samochód poruszał się w sznurze pojazdów, nie dostosował się do tego, jak jechały pozostałe samochody i jak był skierowany ruch przez stację Shell i pojechał prosto. Nie skręcił w prawo, tylko wjechał na pas w kierunku Kutna.
I tu się pojawia pierwsza podstawowa kwestia, która w apelacji pominięta jest milczeniem. W jaki sposób ten samochód mógł się znaleźć na tym pasie, skoro miał poruszać się siłą bezwładności, staczać się z pochylenia, to w jaki sposób nie wjechał do rowu, tylko znalazł się na pasie dla pojazdów, które poruszają się w kierunku Kutna. Bo tam znajdował się Opel Astra. Opel Astra nie znajdował się w rowie. Opel Astra znajdował się już częściowo na jezdni. Są szkice, jest szkic miejsca zdarzenia, jest dokumentacja fotograficzna i jednoznacznie wynika z niej. W tym miejscu obwodnica Gostynina posiada jeden pas ruchu w kierunku Kutna, dwa pasy ruchu w kierunku Płocka, trzy pasy ruchu w kierunku Płocka, dwa pasy w kierunku Płocka, jeden do skrętu na stację Shell, w tym przypadku i dla pojazdów wyjeżdżających ze stacji Shell, w tym nas interesującym fragmencie drogi są dwa pasy. Jeden wyłącznie dla pojazdów, które skręcają na stację benzynową i drugi, który prowadzi do Kutna. Ten w kierunku Kutna pas był zajęty i ruch był puszczony po pewnym czasie, bo to też nie ulega wątpliwości, że był taki moment, kiedy pojazdy stały, kiedy ten ruch był zablokowany kompletnie, ale to na krótko i od razu został puszczony objazd przez stację benzynową dla skręcających w prawo. I te samochody stosowały się do tego, jak powinny przejechać, no bo dalej jechać nie mogły. Tam stał samochód Straży Pożarnej, widać było, że coś się dzieje, nawet pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych. Czy padał deszcz, czy było tuż po deszczu, no było ciemno. Przesłuchani tuż po zdarzeniu od godziny 21:50, 22:45, 21:55 strażacy wprost wskazują na to, kto w tym samochodzie na fotelu kierowcy siedział. Więc podważanie dowodów w postaci zeznań 7 strażaków plus dwóch obecnych na miejscu zdarzenia policjantów no razi kompletnym brakiem logiki. Jeszcze raz podkreślę, oczywiście nie wszyscy te osoby widziały, jak ten samochód się porusza. Widziały go w ostatnim momencie, widziały go, jak stał, widziały go. Część z tych osób widziały moment dopiero, jak z pojazdu wysiadła osoba, która znajdowała się za kierownicą. Istotne jest to, że sam oskarżony nie kwestionuje tego, że na fotelu kierowcy tego pojazdu siedział. Przy czym przedstawia wersję zdarzenia taką, która słusznie została przez sąd rejonowy odrzucona. I to odrzucona została nie dlatego, że nie znajduje potwierdzenia w innych dowodach, bo ona częściowo w innych dowodach potwierdzenie znajduje, ale dlatego, że jest nieracjonalna, nielogiczna i sprzeczna z zasadami doświadczenia życiowego. A tym także, a może przede wszystkim kieruje się sąd, oceniając wszystkie dowody. Ocenia wszystkie dowody przez właśnie pryzmat logiki i doświadczenia życiowego. I tak sąd zrobił w tym przypadku. Bo począwszy od Momentu, kiedy do Babskiego Jadła miał zostać przywieziony Daniel Stańczak, skończywszy na tym, jak on miał, rzekomo zgodnie z jego zeznaniami, opuścić samochód marki Volkswagen Passat, ta wersja jest kompletnie nieżyciowa i nielogiczna. Jeżeli Daniel Stańczak zostaje odwieziony przez swojego pracodawcę do Babskiego Jadła po to, żeby odwiózł do miejsca zamieszkania burmistrza, który tam się znajduje i który wcześniej umówił się na to, że no, przyjedzie kierowca i kierowca ten samochód odprowadzi odwiezie burmistrza samochodem służbowym do domu, to zupełnie nie wiadomo z jakich powodów osoba ta zawróciła na drodze, w sumie drodze krajowej, a nie wjechała na parking, nie zostawiła tam Daniela Stańczaka, nie poszła, nie powiedziała, kierowca już jest. Tylko jakby zostawiła tą osobę, na pewno za chwilę będzie burmistrz i będziecie wyjeżdżali. No tak, ale mogło się w międzyczasie, od tego momentu, kiedy widziała się ta osoba z burmistrzem, czy z oskarżonym, wydarzyć szereg różnych rzeczy, łącznie z tymi, że już na miejscu nie było nikogo, nie było oskarżonego i wówczas to te czynności kompletnie nie miałyby żadnego znaczenia. W końcu nie wiadomo, po co Dariusz Szymański, który tak spieszył się do miejsca, gdzie były wędzone przez niego wędliny na święta, nagle podjeżdża na stację benzynową i na tej stacji benzynowej spędza już znaczną, znaczną ilość czasu i wtedy już mu się nie spieszy. Słusznie sąd rejonowy zauważył, że brak jest logiki w tych twierdzeniach.